Siemka, chcesz custom citizeni i dźwięki do broni lub chcesz zrobić własne fragmowie, zapraszamy na SSM Community. Tu znajdziesz to, co potrzebujesz, link do Discorda w opisie filmu.
This shit is fucking cold. This shit is fucking cold. This shit is fucking cold. This shit is fucking
Jak woda się gotuje, no bo mam parę w łapach, a nie zmieniam ryja, tak jak ciebie Antares. Mogłem wiele robić, ale do tego to mam talent. Kiedyś pominięty byłem, teraz to se zmień skalę. To chyba nerwica, zero leków, takich zdechnę. Mam wiele możliwości, ale tylko jedno pewne w głowie. Wiele planów było, zweryfikowałem więcej. Żyję kurwa dla muzyki, choć wiem, że to niebezpieczne. Noszę stare dresy i tym wspieram mało lata, który płakał mi, że marzą mu się buty Adidasa. Coś pierdolą o mnie, że się zmieniłem od lata. Ej, jak miałem nie zmienić, jak wiem, że rozpierdalam. Tak urosło ego mi, tak latam po planetach. W takie słowa wbijam się po jaja, aż poleci krewka. Ona pyta, czy powrócę, czy na to są jakieś szanse. Przepraszam, ale to chyba nieaktualne. Tobie liczy kroki Endomondo, kiedy biegasz. Mój ziomal też biega, ale kiedy goni temat. Jedna ściera się pytała, czy to wszystko na poważnie. Mówię, masz czerwony nos po klubach, czyli jesteś clown. Nie składam obietnic, choć czasem się poniżałem, żeby tylko zrobić ją. Dzisiaj traktuję to jak pracę. Kiedy słyszę, czy nagrywam traki, żeby zrobić kasę. Mam ochotę wypierdolić w ryja twojej koleżance.